Widzimy tutaj nawet z X G, że jeżeli ktoś by miał wygrać to spotkanie, przynajmniej statystycznie, to byłaby to reprezentacja Polski jeden czterdzieści sześć do jeden czterdzieści jeden. Jakby pewnie zupełnie inaczej byśmy patrzyli na to spotkanie, gdyby nie ta sytuacja z dziewięćdziesiątej trzeciej minuty, którą, która sprawiła, że spadamy e, z dywizji A. Tylko moje pytanie jest takie, czy to nie jest tak, że my do tej dywizji A już od lat nie pasujemy? Jeżeli popatrzymy, jakie są nasze wyniki w Lidze Narodów. Przypomnijmy, że my cały czas gramy w tej elicie i my w tej elicie wygraliśmy pięć meczów, pięć zremisowaliśmy, aż dwanaście przegraliśmy. Raz utrzymaliśmy się dzięki temu, że była reorganizacja i cały czas gdzieś balansujemy na tym spadku, aż w końcu po czwartej edycji zdarzyło się, że spadamy.
No zawsze trafił się ktoś słabszy w tej grupie, no okazało się, że ten zespół akurat...
No nawet dzisiaj, nawet dzisiaj zobacz, wygraliśmy ze Szkotami na wyjeździe, dzisiaj przy odrobieniu szczęścia, zobacz, remisik i mamy baraż.
Z, no i znowu słabością trochę i fartem.
I znowu byśmy byli w, tak, w dywizji A, byśmy mówili, że jest super, a wyniki pokazują, nawet nie patrzę na wyniki, no patrzę na nasz potencjał, no my jesteśmy taka dywizja B i leciutko możemy tam pukać i tak raz na dziesięć spotkań wygrać z tym faworytem. No i koniec, no i tak to nasza sytuacja wygląda.
Jeszcze bym wrócił na moment do tego regresu, bo tak jakby nie zmieniam zdania, myślę, że Michał Probierz zostanie i tak dalej, i tak dalej, ale wyjmijcie z tej reprezentacji, z tych wszystkich spotkań, które były w Lidze Narodów, Nikolę Zalewskiego.
No tak, no.
I co, i co by się działo wtedy?
A czy dzisiaj byśmy może nie stracili bramki na jeden dwa?
Może, ale też byś nie miał kilku ciekawych akcji w tym spotkaniu.
No tak, a może, ale wszystko co
Ja wiem, że zapamiętasz go z ostatniej akcji, tak?
Nie, no oczywiście, że tak, to jest absolutny zwycięzca. Nie, nie, absolutny zwycięzca, jeżeli chodzi o Ligę Narodów. Jeżeli ktoś nie zawiódł, to to był ten jeden piłkarz, jeszcze Kamil Piątkowski, tak? To będzie też odkrycie moim zdaniem Ligi Narodów.
tymi tak powołaniami listopadowymi wydaje mi się, że zabukował sobie, że jak będzie zdrowy, będzie grał w lidze, to marzec, powołanie i jest pewniak na prawy, na prawego stopera.
Tak, ostatnimi meczami powinien występować. To jest dwóch piłkarzy. Wiemy też po tej Lidze Narodów, że Piotr Zieliński nie powinien grać na szóstce. Wiemy, że na szóstce to nie mamy kompletnie nikogo. I chyba mamy tyle rozwiązań tak naprawdę.
Nie, no i, pokaza, i pokazało życie, że Buksa, Piątek, Świder, wszystkich możemy do wora złapać, połączyć umiejętności jak w Pro Evolution Soccer lub na Fifie i tak tak nie przeskoczą lewego, więc lewy musimy chuchać, dmuchać. Nawet jak on nam tych strzałów z pola karnego nie oddaje, bramkę strzelił dwudziestego pierwszego listopada rok temu, żeby nie karne, to i tak tak jest lepszy od
Ale
Proszę nam to odwinąć, czy na
wszystkich.
ciekawy, ciekawy jestem, jakby się odna- jakby to wyglądało w takim spotkaniu jak dzisiaj.
pewno?
Ja nie lubię takiego gdybania, co by było, gdyby Lewandowski grał i tak dalej, ale można się zastanawiać, czy, czy byłby w stanie, czy znalazłby się w takich sytuacjach, jak się znalazł Świderski dzisiaj, jak Buksa i kilku innych y, piłkarzy, i czy byłby w stanie zamienić na, na bramki.
Pamiętaj, że możesz mi wrócić moje słowa, tylko że my jako kadra, nie Michał Probierz, kadra, zawodnicy nie tworzymy lewemu sytuacji. To, co mówi Mati. Dzisiaj kapitalna piłka w pierwszej połowie do Świdra, co przyjmował, uderzał prawą. Trochę się wygonił, bo jakby przyjął e, przed siebie, to myślę, że by była bramka. To jest pytanie właśnie, czy lewy by się w tych sytuacjach znalazł. No ale w takim meczu, jak dzisiaj Nikola Zalewski po tej lewej stronie wrzucał to takie chipy na, dru na drugi słupek, no wydaje mi się, że lewy coś by trafił, no.
No tak, wydaje mi się, że po tym meczu Karol Świderski może stać się tym, kim kiedyś był Arkadiusz Milik, że to wszystko co złe to, to był Arkadiusz Milik, bo rzeczywiście no, Karol Świderski dzisiaj dostał szansę. Niektórzy mówili nawet, że to było takie przeprosiny za to, że nie znalazł się w, w, w kadrze na spotkanie z Portugalią. No ale niestety pokazał, że nawet jak to ktoś pisał, lepiej może by było, gdyby to w tym meczu zapomniano go do kadry wpisać, bo zagrałby ktoś inny i może ten wynik byłby e, trochę inny.